Drogi prezydencie FIFA Gianni Infantino, drodzy członkowie piłkarskiej rodziny, drodzy przyjaciele. Miło widać Was, ale jeden kraj nie może być dzisiaj reprezentowany. Niestety nie mogę być z Wami. Od 24 lutego nie mamy możliwości rozwijania naszej ukochanej gry. Przez ponad miesiąc bronimy naszego kraju i opieramy się militarnej agresji Rosyjskiej Federacji. Przez ten okres regularnie otrzymujemy smutne wieści o śmierci ukraińskiej piłki i jej przedstawicieli. Giną od kul i rakiet agresora jednej z największych armii świata. Futbol stracił na dalszy plan, gdy umierają nasi dorośli i nasze dzieci. Jak wiecie, z Ukrainy pochodzi trzech zwycięzców złotej piłki. Pośród dzieci, które zginęły, mogły być kolejne ze złotym talentem. Ukraiński Związek Piłki Nożnej powołał sztab kryzysowy, który pracuje non-stop. Wyrażam głęboką wdzięczność federacjom piłkarskim, które pomagają naszemu krajowi i wspierają Ukraińców. Bardzo dziękuję tym, którzy goszczą naszych reprezentantów piłkarskich, szczególnie tych, którzy przyjęli do siebie młodych piłkarzy, którzy uciekają przed wojną. Jesteśmy wdzięczni wszystkim, którzy wysyłają pomoc humanitarną lub tym, którzy po prostu zadzwonili i zapytali, jak się mamy. To jest dla nas bardzo ważne. Bardzo Wam dziękuję z całego serca. Jesteśmy wdzięczni. Chcę osobiście podziękować prezydentowi UEFA Aleksandrowi Czeferinowi za powołanie grupy koordynacyjnej UEFA, która pomaga ukraińskiej piłce. Jestem także wdzięczny kolegom z FIFA oraz tym z Narodowych Federacji, którzy połączyli się w inicjatywie, aby wesprzeć nas w tym trudnym momencie. Połączeni z UEFA i FIFA, jesteśmy razem od ośmiu lat, znamy wielu z Was i wiemy, że macie tak jak ja dzieci i wnuki. Rozumiecie, jak wysoką stawką jest pokój w Ukrainie. Jako Ukraińcy jesteśmy pewni, że wygramy walkę z agresorem i zwyciężymy w tej wojnie, bo prawda jest za nami, ale nasze dzieci cierpią straszliwe męki psychiczne, mają kontuzję, być może futbol będzie tym, co pomoże im zapomnieć o horrorze wojny. To jest nasz cel. Wspólnota piłgarska całego świata ma wielki wpływ. Wierzę, że każde słowo, każda modlitwa, każda akcja i każdy gest pomocy Ukrainie przeciwko wojnie ma znaczenie i może ją powstrzymać. Nie możemy milczeć. Niech zamiast alarmów bombowych na ulicach słychać będzie śpiew fanów na trybunach. Niech bitwy na ulicach z bronią w ręku, zastąpią znów mecze klubów i reprezentacji na pełnych stadionach. Niech zamiast bomb wybuchają fani radością, gdy ich kluby i reprezentacje zdobywają gole i zwyciężają. Wierzę, że tak będzie. że tak i sława.